Cześć, dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak pobrać Minecrafta. Wchodzimy w stronę w opisie, pobieramy pierwszy z rzędu Minecraft S P Beta, wpisujemy kod, przepraszam, naciskamy Enter, no co jest, czekamy, wpisujemy download, zapisz na dysku, czekamy chwilę. Dobrze, bo ja coś dzisiaj mam z internetem i jak już się nam pobierze, jak już nam się zainstaluje, to naładuje nam, to zostanie pobrane. Dziękuję za obejrzenie i proszę o y, wyrozumiałość mój pierwszy filmik. No, do, dziękuję i żegnam.